Siemaneczko w piętnastej części Let's Play, oczywiście Morrowind i jesteśmy pod tymi zamkniętymi drzwiami. A dlaczego tu jesteśmy? Bo troszeczkę sobie pograłem między odcinkami, mianowicie wróciłem do Balmory, sprzedałem ekwipunek. Eee, wiem, że dalej trochę ważymy, ale nie sprzedałem wszystkiego, jeszcze zgarnąłem ten młotek, który sporo waży. Eee, zarobiłem w luj pieniędzy, ale wydałem też w luj pieniędzy, żeby sobie podnieść zabezpieczenia. Mamy dwadzieścia dwa, mieliśmy, nie wiem, jedenasty poziom chyba, więc no naprawdę sporo mnie to kosztowało. No ale tak jak mówiłem, no z tej świątyni nieźle zarobiliśmy, więc okej. Dobra. Mm, tak. E, amatorski wytrych. No spróbujemy amatorskim wytrychem. Może się uda. E, może go najpierw wyjmijmy. Dobra, przynajmniej już nie ma, że zbyt skomplikowane. Okej, udało się. I udało się. E, ja jednak poproszę swoją broń. Nie upuściłem tego, nie. Dlatego, że nie mam pojęcia, co tutaj nas czeka. A i wiem, gdzie jest to, po co tu przyszliśmy. To jest na samym początku w ogóle. E, nie potrzebujemy tutaj wchodzić i umieć otwierać zamki. Ale to później. Najpierw sprawdźmy, co tutaj jest. Liczę na jakieś bogactwa. Mam nadzieję, że się nie przeliczę na jakieś kurwa stwory. Holy shit. Co ja zrobiłem? Kurwa, pewnie bo tam coś chodzi. A idzie jakiś stworek. Dobra, gnoju. Pora cię rozpieprzyć. No, zdychaj. Dobra. Masz coś ciekawego? Złom, nie. Okej, może zobaczmy, czy... O kurde, poziom zamka czterdzieści. To może być jednak poza naszym zasięgiem. W tych skrzyniach, kurde, w tych skrzyniach pewnie nic nie będzie. A nie, przepraszam. Dobra.
I tak poziom zamka musieliśmy podnosić, więc tam wiecie, to, to nie ma jakiegoś problemu, e, że ten, że musieliśmy zainwestować w to. Tylko pytanie, ile nam to się zwróci, jak tu zeszliśmy. Spróbujmy, ale nie no, wydaje mi się, że ta skrzynia jest poza naszym e, zasięgiem. A nie. Jednak możemy się pobawić. Tylko pytanie, no właśnie. Jak długo? Ale tam przynajmniej też się szkolimy troszeczkę, nie? Dobra. No i pochodnia się skończyła. No właśnie, mam tylko... Kurde. Tu mam jeszcze jakąś pochodnię? A nie, ta, ta co się skończyła. E, uczniowski wytrych. Może daję jeszcze ten amatorski. Może. Może coś na farcie wskoczy. Pewnie procent jest dość mały. Zaraz weźmiemy ten uczniowski. No niestety nie. Kurde. Yy, o Jezus, nie to chciałem zrobić. To jest uczniowski, tak, tak. No come on. No come on, no. Nie wiem, czy uczniowski daje nam większą szansę. On chyba się po prostu dłużej wytrzymuje. Jest. Jest, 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 jest. Co tam jest? No kurde. No to powiem wam, że no... Trochę jestem zawiedziony. Się troszkę więcej spodziewałem. No i dobra, i tutaj nic nie ma. Hmm, tylko jeden diament i rubin, no to... Słabo troszkę. No, jestem zawiedziony. No przynajmniej nie było mocnych przeciwników, nie? Też jest plus. Dobra, tu weźmy broń, bo tam cholera wie co może być. No, na przykład coś takiego. W ogóle jaki... O kurwa, pochodnia się skończyła. To jest jakiś chyba blaszany, to znaczy blaszany. To jest jakiś chyba robot, nie? Zrobiony, strażnik taki. Coś tutaj za mną stoi, nie? Bo tak wydawało się, jakby coś było za mną. Teoretycznie możemy przejść dalej. Dawaj, jakieś tam leczenie podstawowe. Dobra, tu mam trochę kasy. Uuu, no i po takie rzeczy ja tutaj przychodziłem, no. Co to? A, te koła zębate, nie. To dziękuję za te koła zębate.
A tam jest kolejny ten. Strażnik. Dobra, come on, come on. Myślałem, że się tutaj bardziej obłowię trochę, no ale jeszcze tam nie wszystko sprawdziliśmy, więc... A, dobra, jeszcze żyjesz. Więc wiecie, jeszcze, jeszcze wszystko jest przed nami. Pytanie, czy opłaca mi się tu pochodnie zapalać. Ale widzę, że mi się opłaca. O, świetnie, wyrzuciłem pochodnie, prawda? Brawo. <laughs> Dobra, i zróbmy też sobie zapis, bo się trochę coraz dalej zapuszczam, żeby zaraz się nie skończyło tak, że zginę. Nie będę musiał to powtarzać. Jezu, jak teraz te odcinki z Morrowinda sporo ważą, nie? Jak się coś na nich dzieje. Oj, nie podobasz mi się. Kurwa, co ty jesteś za jakimś czarodziejem? Czemu cię nie mogę trafić w ogóle? No dobrze, że zrobiłem zapis, bo to może być na, nasz koniec. Ja go w ogóle trafiam? Coś mi się nie wydaje. Na pewno on mnie trafia i to... O, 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 i to całkiem nieźle. To było krasnoludzkie widmo, no to się robi coraz ciekawiej. Dobra, dawaj, dawaj. Ej, czym... Kurwa, strasznie mało ataków mi wchodzi. Strasznie mało ataków mi wchodzi. Krasnoludzkie widmo, co to jest? Ektoplazma, weźmy to. No już to jest mało warte. Eee, ale ogólnie jest lipa. Ogólnie jest lipa. Z naszym H P. Nie wiem, czy ja się dalej chcę zapuszczać tak swoją drogą, bo jak jeszcze jeden taki przyjemniaczek nam wyskoczy, to może być po zabawie. Dobra, no jest ten, no z tym to sobie powinniśmy poradzić. Chociaż widzę, że broń mi się rozlatuje. Ja na szczęście mam chyba ze dwa młotki do naprawy. Na pewno z nich skorzystamy. Nie wiem, ja mam jakąś miksturkę do leczenia. No, coś muszę odpocząć, tak? Żeby rozdać jakieś punkty? Nie wiem, w sumie później będziemy się tym martwić. Ja jesteście... Nie, tylko złom macie. Dobra. Musimy tak, przede wszystkim e, młoteczek. Czekajcie, gdzie jest nasza broń? A, tutaj. Ehm, shit.
Zrobiło się? Nie. Jak mam skorzystać z tych młotków? Aha, tak mam skorzystać. Yy. Wykorzystanie wejście jakoś... Aha, dobra, rozumiem. Naprawa nie powiodła się. A okej, to widzę, że tutaj też <clears throat> zależy od jakichś tam współczynników. Ej, no come on, bo zaraz mi młotek padnie. O Jezus. Pewnie tam umiejętność kowalskie by się przydały. No jest już zużyty. A ja jeszcze chcę naprawić to. Come on. Dawaj, no jeszcze parę. Kurwa. Dobra, już nie mamy nic więcej. No nie bardzo to poprawiliśmy, nie, niewiele. Jest tu coś na H P. Wytrzymałości. Eee, wartość... Eee, dobra, mamy problem, bo nie mamy nic na H P. Mamy jakieś jedzenie. Eee, no mamy jakieś rośliny, ale to w ogóle nie wiemy, jak to działa. O kurwa. No to zaraz... Tam ktoś jest, nie? No, chyba tak. To chyba to jest właśnie ten krasnolud. Zjawa tam, upiór krasnoludzki. Hmm. Silni przeciwnicy, ja nie widzę żadnych skarbów. Nie, to jednak kawałek rurki tylko. Kurwa, to się jeszcze dalej ciągnie. <gasps> Się kurwa wystraszyłem. Dawaj mi moją pochodnię. Nie, zmarnowałem dobrą pochodnię. Ej, dobra, nie, ja tędy się chyba nie przedostanę. Dawaj ją z powrotem. Chyba nie... Atletyka, fajnie. Umiem pływać na szczęście. Czy coś tutaj może być pod spodem? Chyba nie. Przydałoby się jakieś skrzynie ze skarbami, nie? Tak trochę biednie się zaczęło robić. Tu jest ten cały most. Czy tam jest możliwość dostania się na górę? Ja tam... No kurde, mamy problem, nie? Bo tam nie ma żadnej opcji, żeby wejść na górę.
No właśnie. <clears throat> Czyli jest lipa. Okej, czyli musimy się stąd wycofać, bo tu nic więcej nie ma. Albo ja nie widzę jakiegoś przejścia, co też jest bardzo prawdopodobne, bo jedno przejście przegapiłem, które jest cholernie istotne, ale dobra, no to spadamy stąd. Chyba że jakieś, wiecie, może jakieś <clears throat> jakieś skarby, ale nie. Nic tu nie ma. Dobra, pochodnie sobie zaoszczędzimy na później. H P podniesiemy. E, jeszcze jedne drzwi nam zostały do sprawdzenia, nie? Zanim się wrócimy. Ja wiem, że jest ciemno. Ja te, też kiepsko widzę tutaj. Ale jedna pochodnia nam została. A i odkryłem, znaczy odkryłem, no. Można byłoby się domyśleć, że te lampy, które nieraz znajdujemy, to je też można wykorzystywać jako źródło światła. Jako źródło światła, nie? Tak jakby ktoś się zastanawiał. Tylko że tu żadnej nie ma. No ale dobra. <clears throat> Tam na dół schodziliśmy. My przyszliśmy ogólnie stąd, ale tutaj jeszcze... Dobra, jesteśmy z powrotem. Niestety skończyło mi się miejsce na dysku i wywaliło mnie do pulpitu i Morrowinda musiałem twardo zamknąć. Tam nie chcemy iść, bo tam mi chodzi ta zjawa krasnoludzka. Z obecnym poziomem H P nie mamy szans, żeby pokonać tą zjawę. Dobrze, że udało mi się odzyskać tamto nagranie, że się nie zmarnowało, bo z Bandicamem to różnie bywa. Ale chodźmy teraz odzyskać po to... E, chodźmy teraz po to, po co tu przyszliśmy tak naprawdę, nie? Tylko kurde, tam jest jeden, tam jest jeden bandzior jeszcze i to nasze H P właśnie też, też jest trochę przeszkadzające, no. Brakuje nam tylko H P. Będę musiał zainwestować w potki jakieś. Czy ja nie mam żadnego... No właśnie, błogosławione słowo. Ożywienie... Aha, dobra. Przywraca zdrowie. No właśnie. To poczekajcie, to jeszcze sobie to rozegramy. Jeszcze to sobie rozegramy tak jak my chcemy. A nie tak jak chce e, to coś. Dobra, dobra, to się jeszcze zabawimy. Zapomniałem, że jeszcze pod, posiadam takie bajery. No wybaczcie mi, wybaczcie. To dobrze, że tamten bandzior nas zatłukł, bo byśmy to pominęli. Pewnie by mi się tu nie chciało wracać po raz drugi. Może zróbmy zapis, bo nie chcę tego powtarzać po raz dziesiąty.
Nie, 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 nie o to mi chodziło. No, e, może weźmy w sumie, chociaż nie wiem, czy tarcza mi coś da, ale... Bo to nie, to jest magiczna istota. Tutaj jest, dobra, siema. Okej. O kurwa, jeszcze jest pajączek, oh shit. No kurwa. Eee, dobra, to może jednak sobie odpuścimy. Mhm. No, to też będzie jakaś <laughs> opcja. Dobra, niby mamy to H P, ale nie. Jednak nie, bo tam jeszcze... No może jakbym próbował z kilkanaście razy, to pewnie by poszło, bo jednego, jednego udało się ubić, ale nie ma sensu. Musimy po prostu być mocniejsi. Musimy na, na pewno muszę się podszkolić w walce, tylko właśnie, czy krótkie ostrza, czy topory, nie? Ale chyba krótkie ostrza weźmiemy, żebym miał więcej trafień, bo po prostu w niego praktycznie nie trafiamy. To jest w zasadzie najpoważniejszy problem. Dobra, daj mi też pochodnie, bo zaraz tu się ściemni. Yy, chyba dobrze idziemy? Tak, dobrze, dobrze, bo tu była ta skała taka. Zaraz dojdziemy do tego głównego pomieszczenia i tam właśnie pominęliśmy to. To było prawie na samym początku, bo my szliśmy stamtąd i poszliśmy od razu na sam dół, a po tej skale jeszcze możemy wejść tutaj na górę. Okej, tylko przeciwnik, przeciwnik jest za tymi drzwiami. Tutaj jest jeszcze trochę lutu. Tak z naciskiem na trochę. To jest nawet cenna włócznia. Tu jest pusta kartka, to nie chcemy. Dobra, i tu nic więcej nie ma. Okej, dobrą opcją będzie zrobić save'a. Niby mam full H P, ale już, już mi trochę zbrzydły te podziemia. Dobra. Kurwa, no i widzicie, ile razy go nie trafiłem, nie? Dobra, teraz go jakoś tam trafiam. A mogłem założyć tą tarczę, nie? No zdecydowanie mogłem, nie? Bo w sumie tu jest widno. No dobra. Żeby nam się broń nie... Kurwa, jaki twardy wyjątkowo, nie?
Ej, bez kitu, serio. Dobra, nie, bo na głowę to jeszcze go nie trafimy w końcu. Ej, se, aż tyle wy... No nie gadaj, no. <laughs> Ja zaraz tu padnę, ty. Gość, on się leczy? No nie. Nie no, niemożliwe. No pewnie zadajemy dużo mniejsze obrażenia, bo mamy uszkodzoną broń. No nie. Dawaj mi tarczę. To jest jakieś nieporozumienie. To jest jakieś nieporozumienie. I, i tak. I pierścień. Jeszcze raz, dobra. Coś tego H P mamy teraz. Tylko pytanie, czy kurde, czy jemu się nie odnowiło to H P, nie? O Boże, jak ciężkie walki się teraz zrobiły. Masakra. Dobra, na szczęście nie. Szczęście nie. Uuu, a co ty tutaj przy sobie masz? No tego na pewno nie chcemy. Na pewno nie. Wartość siedemdziesiąt, ale dobra, weźmy to. Najwyżej to wyrzucimy. Masz sporo kolego mikstur. Ale to w sumie czy ja wiem, czy to nie, to nie jest takie wartościowe. Co to jest? Możemy te wziąć, te zwoje. Kubki też możemy wziąć. To też. To też i trochę złota też. Tego na pewno nie chcemy. Czy to chcemy? To półtora kilo to trzy kilo za dziesięć. Dobra, weźmy tą fajną teksturę ma. Okej. Okay. Przeciążyłem się. Oj, prawie tak. Mhm, to już wiemy, co będziemy zaraz wyrzucać. A, no właśnie, to po to przyszliśmy. Dobra, i się też przeciążyłem. Dobra, ale to już wiemy, co chcemy wyrzucić. Eee, to na pewno chcemy wyrzucić. To możemy w sumie wziąć, bo to ma spoko przelicznik. Dobra, tu jest puste.
To możemy wziąć. Te to raczej nie. Ej, kurde, szkoda, że te skrzynie w większości przypadków są puste. Ale dobra, to jest tylko jedno pomieszczenie, nie? Doku- O, tutaj coś jest. Oj, to nawet całkiem, całkiem sporo. Dobra. Kurde, nie wiem ile ten odcinek... O Jezus, już się przeciążyłem? Serio? Oj kurczę. trzydzieści dwa kilo. No nie, to za... ja i tak już stąd wychodzę. Coś mniejszego trzeba wyrzucić. Um... <laughs> Może niekoniecznie, może te kubki. Ile tam się przeciążyłem? To wyrzućmy trzy. Dobra, i stąd możemy teraz wychodzić. E, czy ch- Nie, nie chcę tego, już znowu się przeciążę. Pytanie, kurde, ile to będzie miało łącznie ten odcinek, bo nie pamiętam ile tamten miał plik, ale <clears throat> zróbmy zapis, tak, bo w sumie trochę się namęczyłem, żeby go pokonać. Widzę, że muszę nową broń kupić, albo może tą naprawić, zobaczymy. Na pewno... Na pewno tak, będę się chciał podszkolić w krótkie chyba ostrza, no, tak mi się wydaje, że w to jeszcze się nie szkoliłem. Może handel weźmiemy, też żeby jeszcze więcej uzyskać od kupców pieniędzy na początku i żeby zarobić, no. To co mamy, to myślę, że z tysiąc golda wyciśniemy z tego co mamy. Ogólnie z poprzedniego łupów ile wycisnąłem? No tysiaka lekko, nie? Nawet chyba ponad. No z tego co mam, to no nie wiem czy tysiąc wyciśniemy, no ale z pięćset, siedemset myślę, że na lajcie, nie? Więc spoko. Wykupienie umiejętności, na pewno krótkie ostrza i handel, nie? Handel w pierwszej kolejności. No to trzeba będzie naszykować z tysiąc, no albo i lepiej. Kurde, jeszcze jakaś nowa broń. Pancerz niby mamy spoko, ale broń by się przydała lepsza. Albo, albo tą naprawić. A czy zmniejszyły jej się obrażenia? Pokaż mi tą broń. Pff, nie, ma takie same staty. Ale ciekawe, nie wiem, zużycie... Właśnie, może tu jeszcze nie było takiej mechaniki, że zużycie wpływało znacząco na trafienia czy obrażenia. Cholera wie. <clears throat> W, każ... w każdym bądź razie, dobra. No wiem, że jeszcze muszę przekimać, żeby punkty rozdać, ale to już w następnym odcinku, bo i tak muszę dotrzeć tam sam do Balmory i dziennik nam się zaktualizował. Yy, tak, i musimy go oddać, dobra. Tajemniczego, tajemniczego kultu, właśnie. Bo to mamy zrobić dla naszej drugiej gildii to zadanie, nie? Żeby go wypytać. Dla kogo? Dla yy, ostrza. Dobra, ale na dzisiaj to tyle, także wpadajcie do opisu, trzymajcie się i na razie.